Dzień dobry. Arktyka to obszar wokół bieguna północnego. Jest to obszar wyznaczony, są różne oczywiście podziały, ale jest to obszar wyznaczony przez koło podbiegunowe północne, czyli 66 stopni 34 minuty szerokości geograficznej północnej. Co wchodzi w skład Arktyki? Oczywiście Ocean Arktyczny, wyspy na tym oceanie i pamiętajmy, proszę Państwa, że w ogóle największą wyspą na świecie i wyspą zaliczoną do Arktyki jest Grenlandia. I w skład Arktyki wchodzą północne obszary trzech kontynentów. Domyślamy się jakich? Ameryki Północnej, Europy i Azji. Proszę Państwa, jak już powiedziałam, duża część Arktyki to Ocean Arktyczny. Ja słyszałam o podróżnikach, odkrywcach, którzy zdobyli biegun północny i południowy. I teraz pytanie, jak można zdobyć biegun północny? Pieszo, ale tam jest ocean. Proszę Państwa, ponieważ jest to obszar polarny, domyślamy się, że kąt padania promieni słonecznych nie jest wysoki, a niski. W związku z tym ilość energii jest niewielka i wiemy dobrze, że to jest główny czynnik, który powoduje, że są tam bardzo niskie temperatury. W związku z tym ocean jest zamarznięty. Mamy coś, co nazywamy, proszę Państwa, wieloletnim lodem morskim. Ja lubię słowo stały bądź okresowy lód morski. Co to znaczy? Część Arktyki, ta najbliżej bieguna oczywiście, jest zamarznięta na stałe. Natomiast domyślamy się, że zimą ten obszar zamarznięty jest większy, latem ten obszar zamarznięty jest mniejszy. W związku z tym mamy stały i okresowy lód morski. Czyli mamy tak, stały lód, ten, który przyrasta zimą i potem pływające kry. Ten cały obszar, właśnie ten zamarznięty lód na oceanie nazywamy pakiem lodowym. Ok, proszę Państwa, czyli już wiemy, że duża część oceanu jest zmarznięta, jest tam pływający lód. Natomiast na Grenlandii mamy lądolód. Czyli co to jest? Jest to potężna pokrywa, czapa lodu przykrywająca ląd. Oczywiście ta czapa lodu będzie się rozszerzać, będzie schodzić do wody, będą tworzyć się góry lodowe. No właśnie, góry lodowe. Na tym obszarze pływa całkiem sporo. Pamiętajmy, że jedna z nich to jest ta, która doprowadziła do katastrofy Titanica. Co to jest? To jest oderwany fragment bryły lodu, całkiem spory, który pływa po oceanie. I co my musimy o nim wiedzieć? Że góra lodowa, jeżeli my na powierzchni lodu widzimy, wody, widzimy coś, co Nie wiem, ma kilka metrów wysokości, kilkanaście, kilkadziesiąt, kilkadziesiąt metrów obwodu. Pamiętajmy, że to, co jest pod wodą, jest nawet 9 razy większe. Lód ma pewną wyporność i generalnie jest zanurzony, więc większa część tego lodu pływa pod wodą, natomiast tylko część 1/9 jest na powierzchni, więc tak naprawdę miało co załatwić tego, moi kochani, Titanica. Okej, moi kochani, klimat. Domyślamy się, że klimat jest surowy, ale musimy wiedzieć, że jest o wiele mniej surowy niż na Antarktydzie, w rejonie Antarktyki, ale o tym będziemy mówić na kolejnej lekcji. I moi kochani, jest całkiem zimno i teraz temperatury zimą dochodzą do minus 50 stopni w głębi Grenlandii, czyli lądu. Pamiętajmy, ocean się tak bardzo nie wychłodzi jak ląd, dlatego na Antarktydzie między innymi jest zimniej. Natomiast latem temperatury, wow, lato jest krótkie, ale temperatury nawet mogą sięgać 10 stopni na plusie i to jest na południu Arktyki, czyli domyślamy się północne obszary kontynentów Ameryki, Europy czy Azji. Tam będzie występowało lato polarne, czyli właśnie taki obszar ocieplenia. I w czasie tego lata, domyślamy się, pojawi się roślinność. Oczywiście jest to roślinność tundrowa. Jest to bardzo, bardzo uboga roślinność, nie ma tam drzew, są tam jakieś mchy, porosty, jakieś krzewinki, może jakieś gdzieś tam czasem karłowate drzewo się zdarzy. To jest, moi kochani, bezdrzewna roślinność, generalnie tundra, bardzo surowa i uboga, w surowym klimacie. Natomiast domyślamy się, że na lodzie, na lądolodzie tej roślinności nie ma, czyli tylko na południu Arktyki. Co ze zwierzętami? No i znowu wiemy, że to wybrzeża, to nie będzie nic w głębi, czyli tak naprawdę powietrze i woda. I oczywiście, że będą ptaki, ale będą ryby, będą wieloryby, będą foki, będą morsy. I uwaga, w rejonie Arktyki na krach lub możemy czasem gdzieś tam spotkać niedźwiedzia polarnego. Tak, tak, proszę Państwa. Pamiętajmy, że niedźwiedzie polarne to są ssaki, które żyją na północy, w rejonie polarnym północnym, nie na południu. Absolutnie. Niedźwiedzie polarne żyją na północy. Okej, czy w tym terenie żyją ludzie? No, nie chciałoby się nam mieszkać, ale musimy wiedzieć, że kojarzymy Eskimosów, tak? Czyli pamiętajmy, że jeżeli gdzieś na obszarach polarnych mieszkają ludzie, to znowu na północy, nie na południu, tak? I rzeczywiście mamy tutaj Inuitów, Lapończyków czy Nieńców, czyli ludy północy. Z czego oni mogą żyć? No znowu z rybołówstwa, z myślistwa, bądź z hodowli reniferów.
Ok, moi kochani, to taki krótki temacik. Postanowiłam temat podzielić na dwie części i o Antarktyce i Antarktydzie porozmawiamy na kolejnej lekcji. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i życzę miłego dnia. Dziękuję.